nie napisał. To myśmy tak wymyślili, dlatego że to dobrze obsługiwało dynamikę w społeczeństwie agrarnym, w którym do mężczyzny należało bydło, ziemia, kobieta, dzieci i były jasno przypisane mechanizmy dziedziczenia. Był bardzo duży nacisk na wierność, dlatego że mężczyzna chciał w naturalny sposób przekazywać wypracowane przez siebie zasoby tylko swoim dzieciom i tylko nimi się opiekować i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest konstrukt kulturowy. I teraz, jeżeli my, my nie mamy ciekawości jako jednostki, czyli mamy zabi- zabite co, czy zneutralizowane to coś, to coś na C, to my się nie zastanawiamy bardzo często, czy można inaczej.
Hmm.
No bo pytanie, do czego to służy i czy można inaczej, to jest jakby podstawowe pytanie dziecka. Dziecko dostaje zabawkę do, do kąpieli i nam się wydaje, że to jest oczywiste, że ta kaczuszka ma pływać, a dziecko ją sobie wkłada do buzi. No sprawdzić, czy czasem nie do tego, prawda? Albo tam, nie wiem, je, czy jedzonko można włożyć do nosa? Można. Czasem. <laughs> I, i jakby nie, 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 nie zdobywamy się na ten rodzaj kontestacji, tak? Sprawdzenia, czy to na przykład dla nas jest, tylko korzystamy z tych wzorców, które dos-, do, dostarcza kultura i bardzo często je aplikujemy bezrefleksyjnie. No tak się robi. Nie? To jest wyjście.
Hmm.
No i konsekwencje z tego są różne. Jedni są w tym szczęśliwi, inni nie. Jedni się w tym odnajdują i to jest, się dobrze sprawdza, dla innych to jest koszmar. Ale przyszło mi do głowy jeszcze coś takiego w, tej cał-, w tym całym rozważaniu o rozwoju jako, jako skutku naturalnej ludzkiej ciekawości, że jednym z bardzo trudnych aspektów tego, bo tak mówimy troszeczkę o takim bardzo zdrowym modelu człowieka. Nie, nie, ja nie wiem, co to jest normalność, a tym bardziej czyste zdrowie jest rzadko spotykane w świecie psychoterapii, ale czy psychologii to może częściej, ale potrzebujemy pamiętać, że ludzie przez czas swojego życia nabywają bardzo wiele mechanizmów obronnych, czyli takich pancerzyków bardzo często nieświadomych, takich wewnętrznych systemików, pomysłów na to, jak uniknąć zagrożenia emocjonalnego. I, i to jest bardzo ważny czynnik, który to wszystko kształtuje, dlatego że jeśli, jeśli człowiek, który ma za sobą jakieś w miarę ciężkie przejścia, będzie wystawiony na sytuację, w której ma poczucie niskiej sprawczości, niskiej kontroli nad wydarzeniami, wysokiego lęku, to, ta, to ten człowiek, niezależnie od płci, nie, nie będzie chciał ciekawości. Nawet jak będzie wiedział, że ona jest dla niego dobra. W sensie, że może przynieść, na, na głowę może wiedzieć, że przynosi te wszystkie fajne rzeczy, o których my mówimy. Ale najbardziej pierwotną potrzebą, w odróżnieniu od tych napędów, znaczy w zasadzie popędów, jest potrzeba bezpieczeństwa.
Hmm.
Nikt się nie będzie rozwijał, jeśli nie czuje się bezpieczny emocjonalnie. Nie, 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 nie będzie to, albo, a jeżeli to będzie taki rozwój no, specyficzny i on jakby może przynieść dużo szkody. Więc często ludzie się nie chcą rozwijać, nie dlatego, że są źli, niedobrzy i, i po prostu nie chcą się słuchać jakichś mądrych pań czy panów, którzy m- mówią mądre rzeczy, tylko dlatego, że mają za sobą takie doświadczenia, które im mówią, lepiej jest tego nie dotykać. Lepiej jest to zostawić w spokoju.
Mhm.
Lepiej jest zamknąć oczka, odetchnąć, napić się tam drinka i uznać, że nie ma tematu.
Zapomnieć.
Zapomnieć.
Hmm.
I to też trzeba liczyć, że do, do całości obrazu jakoś to uwzględniać, że no my nie żyjemy w bardzo bezpiecznym kraju i historia na, naszych ostatnich stu lat jest bardzo trudna i że jest dużo osób, które po prostu na mocy swoich doświadczeń, doświadczeń transgeneracyjnych przeżywają głęboki lęk i nie będą chciały korzystać z tej ciekawości, o której mówimy, bo to przynosi potencjalnie zagrożenie, no bo tak samo jak z dzieckiem, tak? Raz dotknie gorącego, a raz dotknie zimnego, no i może się sparzyć. No to jeżeli mamy wybór, to wolimy się nie parzyć.
Tak, wolimy się nie parzyć. Mi się wydaje, że ten strach, jakiś opór przed ciekawością, a tak naprawdę gdzieś tam głębiej pewnie to jest przed zmianą, no wynika też po prostu z tego, że nie wiemy, kim się staniemy, jak już się zmienimy.
No to w ogóle jest jeszcze ciekawsza warstwa się nam odsłania, jak tak mówisz, bo elementem ciekawości i roz... znaczy jeżeli pomyślimy o tym w takim trochę ciągu, może nie przyczynowo-skutkowym, tylko raczej cykliczności, pcha nas do, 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 do chęci pojęcia czegoś, zobaczenia, ciekawość. Ten popęd do eksploracji. Korzystamy z niego, dowiadujemy się rzeczy i te rzeczy są bardzo różne. Jest tak samo dużo dobrych, jak i złych, cokolwiek złe znaczy, nie? Trudnych, przełomowych. Ten. Potrzebujemy zaabsorbować tą zmianę, ona się w nas gruntuje, to się mówi o integracji, czyli że wy, na przykład dowiaduję się w terapii, że wcale nie jestem taką miłą osobą, jak mi się zdawało, że tak naprawdę to jestem wredna. Nie? I na początku y, myślę sobie, jak ta kobieta może mi tak mówić w ogóle? Przecież ja jestem taka miła. No ale tam powiedzmy pół roku później ja już jednak jestem oswojona z myślą, że jestem osobą, która potrafi się zachować paskudnie. No i dobrze, no i to mam zintegrowane, już widzę, nawet czasami kontroluję pewne swoje zachowania. No oczywiście jak coś mnie bardzo zdenerwuje, to mogę tą kontrolę utracić. Tralalala, mija kolejne tam parę miesięcy, powiedzmy, że jestem nadal w tej terapii czy w jakimś procesie.
I dowiaduję się, że nie dosyć, że jestem wredna, to jestem okrutna jeszcze.
Hmm.
No nie, no to, to już jest pas-, przesada. No przecież ja jestem naprawdę dobrym człowiekiem, nie? A przy trzecim zakręcie dowiem się, że wcale nie jestem takim dobrym człowiekiem, jak mi się wydawało na początku. Czyli, że ciekawość nas prowadzi do, do fantastycznych odkryć, ale też do bardzo trudnych odkryć na temat nas samych czy świata wokół nas. My absorbujemy to, wyobraźcie to sobie jako pewnego rodzaju spiralę. My to absorbujemy, chodząc po takim okręgu, absorbujemy te nowe wiadomości, one się w nas gruntują, integrujemy to, robimy kolejny zakręt, pchani ciekawością, dowiadujemy się następnych rzeczy. One są piękne, trudne, ale dalej musimy zużyć jakiś czas na integrację tego, to się wrasta w nas, zaczynamy i następny zakręt, to się nigdy nie kończy. Nie, nie, nie ma takiego momentu, w którym jakiś, nie wiem, terapeuta albo jakiś po prostu mistrz ceremonii od rozwoju powie: Marysia Kowalska niniejszym zamknęła swój etap rozwojowy, tak? To jest dyplom, <laughs> certyfikat i, i koniec.
Certyfikat?
I już można nie. <laughs> To nie.
<laughs> No.
I oczywiście terapeuta może na przykład ustalić z klientem koniec terapii, ale drodzy Państwo, ja bardzo Was proszę, wy nie rozumiejcie tego jako koniec procesu rozwojowego w Waszym życiu. To jest po prostu koniec tego etapu sprzątania Waszego śmietnika.
Hmm. Zaraz pojawi się następny.
Za, za dwa lata się pojawi następny i to nie chodzi o to, że my jesteśmy mistrzami świata w wyciąganiu pieniędzy od ludzi, tylko po prostu tak to działa. No. Jak raz pójdziesz do dentysty mając dwadzieścia lat, to nie jest temat załatwiony do sześćdziesiątki.
Hmm.
Um, I, i, yy, i że, że dla, dla wielu osób, yy, oprócz tych obaw takich związanych właśnie z mechanizmami obronnymi, yy, trudne do zniesienia jest to, że to jest właśnie takie, no nie wiem, ludzie mają różne fantazje, że to nie mają nad tym kontroli, albo że właśnie nie wiadomo, gdzie to prowadzi, ale ja bym to nazwała tak, że nie do końca rozumieją taką wewnętrzną dynamikę tego procesu, czyli że my nie zmierzamy w żadne konkretne miejsce. Wszystkie takie fajne mądrości taoistyczne mi przychodzą teraz do głowy jako bonmoty, typu, że nie cel jest ważny, tylko droga. Ja wiem, że to jest zużyte strasznie, więc już się zamykam. Ale parę tysięcy lat temu to był naprawdę dobry pomysł i świeżutki przed <laughs> nastaniem internetu i pojawieniem się memów motywacyjnych. Że my nie dosyć, że nie wiemy, gdzie tak naprawdę zmierzamy, to, to, to wpisując się w to rozwojowość swoją, jakkolwiek realizowaną, wpisujemy się w coś, co nie chcę powiedzieć, że zyska kontrolę nad naszym życiem, bo to i tak ma kontrolę nad własnym ży- nad naszym życiem, bo my i tak idziemy przez życie i musimy się uczyć rzeczy e, albo się przed nimi bronić. Tylko chodzi o to, że nie, nie jesteśmy w stanie w żaden sposób określić warunków brzegowych tego procesu.
Możemy sobie powiedzieć, okej, jadę na warsztat dla par po to, żeby doskonalić związek i możemy wyjechać z tego warsztatu yy, yy, rozwiedzeni i połączeni z kimś innym. To oczywiście jest brutalny przykład, ale rozumiecie, że, że to jest, chodzi o taki, takie uznanie faktu, że nie my rządzimy, <laughs> że nie, nie, to nie my rządzimy tutaj. To nie my, nie my jesteśmy kierownikami, którzy powiedzą, jak będziesz miała czterdzieści lat, to wtedy pójdziesz na terapię, wcześniej to się nie opłaca i ona potrwa dwa lata i zrobisz to i to, a potem zamkniesz i właśnie dostaniesz certyfikat i będzie pozamiatane. I dla jednych to jest przygoda i, i podróż na życie i najpiękniejsza rzecz i po prostu daj mi więcej tego, a dla drugich to jest koszmar. No jak to? No ja, jak to? To ja, to co ja pójdę teraz na kurs i, i, i to mi niczego, i to mi załatwi tylko kilka rzeczy, a, a, te, a ta reszta to co kolejne i tak już do końca życia? No nie, no hej.
Tak, ale mi się wydaje, że to jest trochę tak, że zależy jaka jest geneza pójścia na terapię, czy też może rozpoczęcia drogi rozwojowej, że jeżeli są
Zawsze ta sama. Kłopoty.
kłopoty, tak, ale tym kłopotem, czy też tym kryzysem, ten kryzys może spowodować, okej, mam kryzys, muszę z tego coś wyciągnąć, jestem ciekawa tego, skąd to się wzięło, moich reakcji i tak dalej, i tak dalej. I z tą ciekawością idę sobie dalej w świat rozwojowy. Albo może być tak, że mam tak, jest kryzys, dobra, muszę natychmiast z tego kryzysu wyjść i pójdę na terapię na dwa miesiące, żeby wyjść z tego kryzysu i stać się czymś. I wtedy to wielkie oczekiwanie, że to potrwa na przykład tylko dwa miesiące i mam się stać tym czymś, czy tym kimś, to, to, to są kolejne kłopoty, tak mi się przynajmniej wydaje.
Tak. Tak, tak, no ale to, to jakoś w, w krótkich słowach moją przydługą wypowiedź spuentowałeś, że, że bardzo wiele zależy od motywacji i sposobu pokonywania tych zakrętów.
Mm, tak.
Je, jeżeli motywacja jest taka, że część ludzi przychodzi z taką motywacją do terapeutów, z jaką się nosi samochody do serwisu. Masz i napraw.
Mm.
I dużo czasu zajmuje terapeutom dowolnej, dowolnego typu wytłumaczenie klientowi czy pacjentowi, że naprawdę my niewiele możemy. Naprawdę. To jest na, za, za, zajęcie wysokiego ryzyka i wielkiej bezradności, że my siedzimy i możemy coś powtarzać, a tam jak ta druga osoba nie będzie chciała wziąć odpowiedzialności za te swoje kółka zębate, to nic się nie wydarzy. I jeśli w tym wszystkim jesteśmy tacy, że chcemy naprawić te dwa kółka, a całej reszty już nie dotykać, no to jak mówi góralskie przysłowie, what you see is what you got.
Mm.
Oj tak, chciałabym trochę skręcić, może nie skręcić, ale rozpocząć, <laughs> wziąć zakręt.
Wziąć zakręt.
Chciałabym wziąć zakręt dokładnie, więc wrzucam dwójkę i, i skręcam. Skręcam naszą rozmowę ku kobiecości.
Mhm.
I tak się zastanawiam, bo bardzo często słyszymy, no nie będę mówić za my, tylko za siebie, bardzo często słyszę, że jestem za męska, jestem za bardzo decyzyjna, za szybko w ogóle robię rzeczy i że jestem w dużej takiej męskiej energii. I teraz się zastanawiam, czy naprawdę istnieje coś takiego jak za męska kobieta, czy też za kobiecy mężczyzna.
To jest bardzo fajnie namalowana kwestia, ale potrzebuję zacząć od początku. To znaczy dorysować do tego rozdziału zero.
Okej.
Rozdział zero wygląda tak. Są dwa, dwie płaszczyzny, w których my te, te, te pojęcia męskość i żeńskość, w, w, zaraz wytłumaczę dlaczego żeńskość, czy męskość i kobiecość, możemy rozpatrywać. Jedno to są znowu wzorce kultury, czyli to są tak zwane gender stereotypes. Mężczyzna to jest taki, a kobieta to jest taka. W związku z tym w społeczeństwie, które współtworzymy, w tym kręgu kulturowym i religijnym, w którym się wychowaliśmy od paru tysięcy lat, kształtowanym przez jakiś rodzaj um, no, pomysłu <laughs> na coś, to kobieta jest właśnie taka.
Hmm.
Nie? Jest na przykład opiekuńcza, pasywna, yy, tam nie pyszczy, chowa dzieci, w sensie wychowuje, nie? Tam jakieś tam także dostosowanie właśnie, macierzyństwo i tak.
Grzeczna.
A mężczyzna jest jaki? Osiągający. I, i to są wzorce kulturowe. Po, oprócz, yy, przewracamy stronę. Oprócz tych wzorców kulturowych, które mamy na zewnątrz, mamy też w sobie takie rodzaje energii psychicznej, które można by nazwać wewnętrzną żeńskością i wewnętrzną męskością, które dopełniają naszą, na, nasz obraz psychiczny. Czyli jako kobieta, Jung o tym mówił w taki sposób, że kobieta ma anim, animusa, a mężczyzna ma animę. Czyli taką wewnętrzną, równoważącą energię płci przeciwnej. Przy czym płeć jest tutaj niezwykle umowną kategorią. Niezwykle. I trzeba się nią posługiwać z daleko idącą ostrożnością. I teraz bardzo oczywiście wiele zależy od socjalizacji osoby danej, ludzkiej, twojej czy mojej, temperamentu. Mało tego, my teraz wiemy, że wiele zależy od na przykład hormonów, że są ludzie, którzy są dopaminowi, tak rozumiem z opisu, że należysz do osób